Masz długi, ale chcesz je ukryć przed partnerem? Zastanów się, czy to dobry pomysł. Opowiem Ci, jak to wygląda z doświadczenia na kilkuset przypadkach par, w których jedno z partnerów zwróciło się do nas o pomoc w walce z długami. Z reguły zaczyna się to mniej więcej tak. A możemy zrobić tak, żeby mąż się nie dowiedział? Czy tam żona? Możemy, tylko czy to na dłuższą metę jest rozwiązanie godne wdrażania w życie? Tak. Prawdopodobnie będzie kłótnia. Może nawet w ciche dni, nieprzyjemne chwile, ale osoby, którym poleciliśmy jako fundacja powiedzieć o długach partnerowi, po jakimś czasie jednak dziękują, bo w zdecydowanej większości przypadków, gdy już dojdzie do chłodnej kalkulacji, spotykają się ze zrozumieniem i wyciągniętą ręką do pomocy. Bo tak działa partnerstwo. Czy u ciebie także? Obserwuj po nieco więcej.